Dobry, witam u mnie na kanale. To już nagrywam kolejnego vloga. Ale teraz wykonuję makijaż i używam tego podkładu z Maybelline. I ja lubię go używać na co dzień. Ewentualnie mam jeszcze inne, takie mocniejsze, ale to już bardziej jak gdzieś wychodzę. Ale na co dzień używam ten. W poprzednim vlogu również wspominałam o tym, że Mateusza urodziny no, spędzaliśmy w trójkę. Nie, nie organizowałam takich dużych. Uważam jeszcze, że Mateusz za mały jest, dopiero skończył cztery latka, więc już na pięć latek zrobimy takie większe, że będzie mógł zaprosić swoją grupę z przedszkola i zrobimy już na sali zabaw. W tym roku no bardzo chciał, ale to też za późno już było, żeby cokolwiek um, ustalić termin. Mateusz też w przedszkolu jest dopiero w nowej grupie, gdzie pozna dzieci, więc i tak wydaje mi się, że dopiero za rok na pięć lat będzie idealnie. Powiem Wam szczerze, że mimo człowiek, że jest chory, ale trochę jak się odświeży, to już od razu lepiej się czuje, taki zdrowszy. Więc stwierdziłam, że trochę trzeba się ogarnąć. Trochę zrobiłam też generalnych porządków u Mateusza w pokoju. I muszę zrobić też w innych pomieszczeniach. Jeśli chodzi o mój makijaż, ja już skończyłam. Po prostu to jest zwykły makijaż. A, jeszcze zapomniałam dać rozświetlacza. Tutaj zawsze sobie lubię na kości policzkowe. O. I już człowiek od razu lepiej się czuje. Dodatkowo chciałam Was zaprosić na mój Instagram. Tutaj wyświetli się moja nazwa wymarzony parterowy. Ja też już pomału zaczynam dodawać, no już ostatnio jakiś jeden post, więcej postów na relacje. Wiadomo, jeszcze tak siebie nie nagrywam, dopiero się tego uczę, więc dużo na pewno bardziej komfortowo się czuję, kiedy jestem sama w domu, nagrywam, a jeszcze tak inaczej, na przykład przy Rafale, jeszcze jakoś tak nie potrafię się przed nim otworzyć, dużo mówić przed kamerą, więc jeszcze często przy nim jak gdzieś wychodzimy, to robię jakieś takie przejścia, <laughs> a mniej takich mówionych filmów. Zawsze jak gdzieś tam już sama, to wtedy sobie nadrabiam, a tak przy nim dopiero zaczynam się otwierać. To już dopiero mój piętnasty albo szesnasty film na kanale.
I niedługo będzie w lutym rok od założenia kanału. Nie ma tak często tych vlogów, chcę to zmienić i mam nadzieję, że się uda, więc zapraszam też do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Ja już się przeniosłam do salonu, teraz kończę pić kawę. W końcu jest to ten dzień, gdzie mogę napić się kawy, bo wcześniej nawet nie mogłam spojrzeć, bo cały czas brałam leki. Do tej pory biorę, ale tam wtedy piłam te Wiksy, Gripeksy i po prostu no, przez to, że <laughs> byłam tak mocno chora, to nawet nie miałam ochoty ani jeść, a w ogóle o kawie to już nawet nie, nie chciałam nawet myśleć, więc fajnie, że w końcu mogę się napić. Tutaj jak widzicie mamy kominek, wyczyściłam szybę, nie tak dokładnie, tylko powierzchownie, bo jeszcze na pewno będziemy odpalać, tym bardziej, że pogoda ma być na plusie, więc fajnie sobie tak przepalić kominkiem w domu. No i wtedy mamy też jakąś tam oszczędność, jeśli chodzi o pompę. Przy kominku jest trochę bardzo gorąco, bo nie można tak kontrolować tej temperatury jak przy pompie ciepła, no ale klimacik jest super wieczorem. Wróciłam właśnie od lekarza. Od czterech dni właśnie okazało się, że mam grypę typu A. Gorączka i bóle mięśni minęły, ale niestety dzisiaj będąc na kontroli okazało się, że mam zmiany na płucach, więc został mi wypisany antybiotyk i dalej jestem na zwolnieniu w domu. Teraz Rafał pojechał po kilka rzeczy, bo chcę ugotować coś na obiad. Wcześniej nie miałam po prostu czasu, jeszcze został z poprzedniego dnia, ale mam ochotę na coś inne, więc Rafał pojechał po składniki i zaraz będę przygotowywać obiad. Mateuszek też wrócił z przedszkola. Mateuszku, jak dzisiaj było w przedszkolu? Fajnie? Jaki ty szybki jesteś.
Policja, gdzie to ja tak chodzę.
No ja rozumiem. A pomożesz mamie wypakować zmywarkę? Otworzysz szufladę?
Jak
Może sam? No dobra, to mama tylko to odłoży i sam będziesz wypakowywać, bo umiesz, tak? Wszystko wypakować. No to próbuj.
Dobrze. Otwórz tamtą.
Tylko Mateuszku, wiesz co? Mama ci najpierw sztućce.
Otwórz. Ja tą tą.
No dobrze, to zasłoń to. O tak, super. I do szuflady, tak? A co chcesz mieć więcej na świecie?
A to leży.
A, okej.
I żeby się wszystkie potłukły.
No chyba nie. No to nie będziemy mieć na czym jeść.
Dziś jest święto babci dziadka. Więc prosimy was. Patrz, one są, patrz.
No widzę.
Brudne.
Nie brudne, Mati, po prostu tak przeszedł plastik kolorem i nie da się tego zmyć.
Mama, no bo, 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 bo ja chcę, bo ja chcę, bo ja chcę, chcę i bo...
Tak, synku? E, teraz ja się zabieram za obiad. E, chciałam zrobić sałatkę kolesław, do tego będą frytki i kurczak. E, właśnie to jest taki obiad z mojego dzieciństwa.
A mogę, mm, będę mógł później coś pooglądać?
No to zobaczymy, Mateuszku. Widzisz, mama kapusty nie może przetrzeć.
To mogę ci po... Mogę ci...
O! O, udało się.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I.
Nie, ty musisz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.
Sześć, Nie, bo...
E, tak się prezentuje obiad. E, tutaj zrobiłam sałatkę kolesław, e, kurczaka z rożna Rafał przywiózł i do tego frytki. Zawsze pamiętam, jak moja mama wracała z miasta, to robiła taki obiad na szybko i to jest taki obiad z dzieciństwa. Karton, pudełko z klockami. To co, budujemy blok? Domek? Trzeba połączyć, żeby się ten kwadrat nie rozwalał.
A gdzie są te swoje kwiatki?
Tam.
Patrz, maj! Kwiatki.
Chodź, Marcin. Dużo mama tych kwiatków od ciebie dostała. Ile tych kwiatków jest? Policzysz?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem.
Sześć! Brawo! To co, budujemy blok?
Siedem, dziewięć, dziesięć. Tak.
Like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all
E, już mamy ciemno. E, teraz jestem w łazience i biorę się za sprzątanie. E, tutaj mam taki e, produkt, płyn do sprzątania. E, on jest fajny, bo to jest płyn do mycia i on właśnie dodatkowo dezynfekuje. Akurat po chorobie e, chcę, posp- chcę posprzątać łazienki, najpierw jedną, później drugą i właśnie chcę zastosować ten płyn, żeby wszystko zdezynfekować po mojej chorobie. I on przepięknie pachnie i kupiłam w Kauflandzie taki litrowy za dziesięć złotych, więc niedrogo.
Okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Łazienka została skończona, jeśli chodzi o sprzątanie. Teraz tylko jeszcze umyć podłogi i zabieram się za kolejną łazienkę. W końcu jest posprzątane zupełnie inaczej i taka łazienka się wydaje dużo większa. Jak możecie zobaczyć, tutaj mam tulipany, w końcu bardzo mocno świeci słoneczko, jest na plusie chyba z osiem albo dziesięć stopni i dodatkowo sobie od Rafała w sumie dostałam tulipany i naprawdę już się nie mogę doczekać, kiedy ta wiosna będzie. No niestety w tym roku zima była prawie, no w ogóle zimy nie było. E, jedyny taki plus, że mieszkamy blisko gór, więc fajnie było się wybrać na sanki. E, nie wiem, czy jeszcze w tym roku w okresie ferii świątecznych, czy się utrzyma śnieg i pojedziemy jeszcze na narty, e, ale w tym roku zimy tak naprawdę nie było. Może jeszcze nas zaskoczy, ale nie ukrywam, że już wolę jednak wiosnę. Tutaj piję herbatkę i sobie podziwiam, jak fajnie już jest na dworze, świeci słoneczko. Rafał dzisiaj na egzaminie, a tutaj ja z Mateuszem trochę robię porządków. No i podziwiam. Boże, już się nie mogę doczekać lata, kiedy faktycznie ten cały dzień będziemy spędzać na zewnątrz, a nie ukrywam, że w tym roku dużo będziemy mieć pracy, jeśli chodzi o takie rzeczy ogrodowe. A teraz muszę się nacieszyć słoneczkiem i tulipanami. Zawsze tulipany kojarzą mi się z wiosną. Tego roku mam zamrożone owoce, maliny, truskawki, więc chcę odmrozić i w Thermomixie zrobić taką polewę truskawkowo-malinową ze śmietaną i do tego ugotuję ryż, czyli taki obiad na słodko. Już trzeba się jakby pozbyć z tamtego roku rzeczy, żeby właśnie mm, zrobić miejsce na nowe. A nie wykorzystałam do owsianki, więc fajnie z tego jeszcze zrobić obiad.